Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jakub Kwiatkowski. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Przed programem, zastanawiając się, jaki temat podjąć, doszliśmy do wniosku, że spróbujemy zastanowić się nad tym, jakby ten Kościół zaczął wracać do normalności przez rozszerzanie się mszy trydenckiej. I ja mam takie przeświadczenie, oglądając różne programy kapłanów z Bractwa Piusa Dziesiątego, czytając różne ich teksty, spotykając się z różnymi osobami, które z bractwem są związane, że oni mają taką wizję, że ten Kościół katolicki to jest już na stracenie, że msza Novus protestantyzuje ludzi, księża, kapłani się prote- są protestantyzowani w seminariach, później się sami protestantyzują przez tę tą mszę Novus i że to będzie wymierać, a ludzie będą odchodzić, będzie wymierać też przez to, że ta msza będzie coraz bardziej show, coraz bardziej będzie daleka nawet od tej ustalonej po soborze, no i że ludzie będą powoli przechodzili do bractwa, bractwo będzie się wzmacniać, wzrastać, Kościół będzie wymierać, no i w pewnym momencie po Kościele nie zostanie kamień na kamieniu i z bractwa odrodzi się nowy, prawdziwy, nowy stary Kościół. Nie, nie, nie jestem pewny, czy tak myślą, ale tak, tak mi to wynika. I ta wizja mnie przeraża, bo ja bym to widział zupełnie inaczej i no, śmierć Kościoła, zgoda na śmierć Kościoła, który jest prawdziwym przecież Kościołem, no, nie przemawia do mnie. A, a co pan sądzi na ten temat?
Te uwagi pana doktora są słuszne. Ja się zastanawiam z drugiej strony, czy obecne działania papieża Franciszka, te sugestie, że zmierza on do całkowitego zakazania mszy trydenckiej, najpierw poprzez pozostawienie jej jedynie instytutom takim podobnym jak Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego, które ma status niekanoniczny, więc, więc w ogóle jakby jest, jest trochę poza tym wszystkim, poza strukturą kościelną. Czy, czy właśnie Franciszek nie, ostatecznie nie chce popchnąć tradycyjnych katolików uczestniczących, chodzących na mszę świętą trydencką do schizmy. A to mogłoby odpowiadać znowu temu, co, co pan mówi, że tak jakby piusowcy może właśnie na to czekali. I wtedy
Że najlepsi wyjdą z kościoła.
tak, i, i to było z, z, punk- z punktu widzenia zarówno paradoksalnie i z punktu widzenia Franciszka, i z punktu widzenia e, bractwa byłoby to pożądane, natomiast byłoby ogromną tragedią dla Kościoła, e, więc e, zarówno całkowite pozbycie się mszy świętej trydenckiej z, z głównego nurtu w Kościele byłoby tragedią, jak i to, że zostałaby, no właśnie, bo to doprowadziłoby do tego, że zostałaby tylko w jakichś już wtedy schizmatyckich zgromadzeniach, bo nie wyobrażam sobie, żeby, żeby bractwo zrezygnowało.
To znaczy, wie pan, niekoniecznie dlatego, że tak, no powstał ten, yy, zapomniałem jak to się nazywa, ten, yy, ten katolicyzm podziemny taki jako, jako struktura, prawda? Natomiast yy, coraz częściej, bo jest tak, że tych różnych wspólnot trydenckich, one się mnożą. Zaczyna to się od kapłanów, którzy zaczynają odprawiać mszę świętą nie trydencką, nie wolno im tego robić w parafii, prawda? Więc robią to gdzieś w podziemiu, u siebie w mieszkaniu albo gdzieś u, u jakichś wiernych w piwnicy. Wokół nich gromadzą się ludzie i takich wspólnot coraz więcej powstaje i jakby zaczyna funkcjonować tu kościół oficjalny i pewien kościół nieoficjalny, prawda? Jakby drugi. Znaczy w sensie, bo, bo ci kapłani, którzy odprawiają msze trydenckie w ten sposób, oni dalej są jakimiś tam wikarymi czy proboszczami w kościele, natomiast no, jakby prowadzą trzódkę parafialną i prowadzą trzódkę trydencką gdzieś na boku. Ta trzódka trydencka jest oczywiście mniejsza od tej parafialnej, chociaż no, jedna, jedno zjawisko jest oczywiste, że te trzódki parafialne się gwałtownie kurczą.
Nie mam doświadczenia z, ze środowiskami tradycyjnymi w parafiach. Ja w Lublinie chodzę na mszę świętą trydencką do kościoła rektoralnego, no bo tak głównie są, jest zezwolone do...
Ale kto tam odprawia? Jakie, czy to jest po prostu ksiądz odprawia, czy on należy do, do jakiegoś instytutu?
O ile mi wiadomo, nie, nie, nie są dwóch księży, którzy odprawiają mszę w Starym Rycie, nie należą do żadnego instytutu. Jeden zapewne jest rektorem kościoła, drugi, drugi w tym kościele posługuje.
Natomiast właśnie no, nawet na kazaniu ksiądz, ten ksiądz zwrócił uwagę, że chociaż jest to kościół rektoralny, nie parafialny, to ta wspólnota wiernych, która przychodzi na msze święte trydenckiej, stanowimy już taką pewną parafię, bo jest to, jest to całkiem duża parafia, można powiedzieć, bo w niedzielnych mszach, w niedzielnych mszy słucha kilkadziesiąt, sto, może więcej osób, w zależności od okresu i od i, no, trydenckich, tak.
Znaczy trydenckich myślę, nie?
Na tygodniu również kościół jest nie, nie w pełni zapełniony, ale też jest zawsze kilkanaście czy, czy kilkadziesiąt nieraz osób.
Ale to jest jedyne na Lublin miejsce, tak? Czy nie?
To jest jedyny, znaczy nie jedyne, bo wiem też, że w Lublinie Bractwo ma swoją kaplicę i stara się o budowę kościoła, Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego. Nie byłem tam nigdy na mszy świętej, ale no, pewnie ileś osób też tam należy, więc co najmniej dwa są ośrodki, o których mi wiadomo w Lublinie. I więc ta wspólnota, no, tradycyjnych katolików na pewno już jest dużo w Lublinie. Widzę to właśnie po swoim kościele.
No dużo jak dużo w stosunku, jak się po, weźmie proporcja ci, co chodzą do parafii na mszę i ci, co chodzą na trydencką, to ci trydenccy będą jakiś tam ułamek procenta, nie?
Tak, ale też prawda jest taka, że kiedy zdarzy mi się pójść na Nowusa do innego kościoła, to wiernych jest mniej. No oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że ponieważ jest jedna msza trydencka, no to gromadzi wszystkich, którzy na nią przychodzą, tak?
I, i tak, ale a w parafii jest tam pięć mszy trydenckich.
Na przykład, znaczy nie trydenckich, tak.
No.
E, więc to też trzeba brać pod uwagę. Mm, ale mam wrażenie, że te, tam, gdzie właśnie można odprawiać e, zgodnie z zezwoleniem e, mszę w starym rycie, tam się tworzą właśnie, tam się tworzą po prostu takie parafie tradycyjne, siłą rzeczy.
Znaczy wie pan, mi się wydaje, że może być tak, jeżeli będzie dalej Kościół szedł w tym kierunku, w którym idzie, jeżeli następcą Franciszka będzie Franciszek drugi, że Kościół będzie wymierał, cały czas będzie wymierał, coraz mniej będzie wiernych, coraz mniej będzie kapłanów, zaczną łączyć parafie, zaczną robić różne, różne tam rzeczy i że coraz więcej będzie kapłanów, którzy będą odprawiać trydencką w podziemiu i może być taki moment, że nagle się okaże, że Kościoła nie ma, w sensie struktur parafialnych, prawda, że to tak jak we Włoszech, że są puste parafie, prawda, i się je do, dołącza do innych parafii, bo tam już jest jeden wierny, czy w ogóle nie ma wiernego. I W efekcie nagle się okaże, że Kościół dalej istnieje w jakimś takim szczątkowym tym, tylko że, że to są już wspólnoty trydenckie, prawda? Że te, znaczy za czasów świętego Augustyna tak było, prawda? Że, że tam z Kościołem działo się coś bardzo złego i się wytworzył taki ruch jakby równoległy i w pewnym momencie ten ruch równoległy miał więcej wiernych i więcej kapłanów niż Kościół i później się dogadali, prawda? To święty Augustyn brał udział w tym dogadaniu się, że, że Kościół zaczął się przekształcać, ten ruch równoległy zaczął iść na pewne ustępstwa. Więc można sobie wyobrazić taki scenariusz. Nie?
To jest bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że y, słyszałem o takich badaniach sondażowych, z których wynika, że wprawdzie jest mniej kleryków, mniej jest powołań, za to ci młodzi księża, młodzi klerycy, którzy, którzy zaczynają posługę, większość wśród nich stanowią ci o nastawieniu tradycyjnym. Więc rzeczywiście może dojść do tego, że będzie więcej tradycyjnych księży w tej mniejszej puli kapłanów i tak samo z wiernymi. Więc jeśli, jeśli i, i rzeczywiście może, może to popchnąć te środowiska tradycyjne, które będą miały swoich kapłanów i będą przywiązane do tradycji, do podziemia jak najbardziej.
Znaczy to już, już jest to podziemie i to w różnych postaciach, prawda? Bo no, z jednej strony jest jakiś no, zorganizowany ruch podziemny, który no, raczej idzie w kierunku, w kierunku sedewakantystu, sedewakantyzmu, a, ale jest coraz więcej właśnie takich wspólnot i to nie tylko w Polsce, bo ja tutaj w Nałęczowie miałem kontakt ze Słowakami, którzy uczestniczą w mszach trydenckich po mieszkaniach i ci księża, biskupi nie wiedzą, że ci księża mają jakieś wspólnoty, że odprawiają msze trydenckie. Ale tak, można też się zastanowić nad tym, no bo jest pytanie, co będzie, jak Franciszek odejdzie. No i po ludzku i, i tak ludzie mówią, że będzie gorzej, prawda, że e, mówi się nawet o tym, że Franciszek już wyznaczył swojego zastępcę i że tym zastępcą ma być Krajewski, prawda, który, kardynał Krajewski, który jest gorszy niż Franciszek. Mówi się o tym, że wschodzącą gwiazdą Kościoła jest kardynał Ryś, prawda, także tu Polacy są silni. Kardynał Ryś to już dawno protestant, a nie katolik. Ale po pierwsze trzeba pamiętać o tym, że jednak Duch Święty w Kościele przebywa. A po drugie, że my teraz nie wiemy, co się dzieje w całym Kościele, dlatego że Franciszek prowadzi taką politykę, że nie, nie tylko kardynałowie, nie tylko biskupi, ordynariusze, ale nawet zwykli księża ukrywają swoje prawdziwe poglądy. No i może tak być, że znaczna część kardynałów jest przerażona tym, co robi Franciszek i że tak po ludzku, jak wybór Franciszka był takim przegięciem, ostrym przegięciem w lewo, to może nastąpić przegięcie w prawo, prawda? Czyli wybiorą najbardziej ortodoksyjnego kardynała spośród siebie, albo jakiegoś centrum, albo że, że Kościół może zacząć wracać tą drogą do, do tradycji. No i teraz wyobraźmy sobie, że przychodzi papież, który nie jest taki jak Benedykt, że no, bo, bo o Benedykcie się mówiło, że on przywracał mszę trydencką, kierując się sprawiedliwością, że sam nie był zwolennikiem wcale tej mszy, ale uważał, że ona powinna mieć rację bytu. Natomiast może się pojawić papież, który uzna, że trzeba przywrócić trydencką i nie zrobi tego na takiej zasadzie, jak robił to Sobór, robiono to po Soborze Watykańskim drugim, że na siłę wszędzie i nagle, tylko wprowadzi, znaczy poprzez odpowiedni dokument, nakaże, żeby w każdej parafii była msza święta trydencka, niezależnie od tego, co tam wierni sobie w tej parafii myślą, prawda? I, i powiedzmy, może jeszcze zrobić tak, że w każdej parafii jedna msza niedzielna trydencka, ale w ramach dekanatu w jednym kościele o dziewiątej, w jednej parafii o dziewiątej, w drugiej o dwunastej, w trzeciej o szesnastej, tak żeby wierni, którzy w niedzielę pracują, czy mają jakieś obowiązki, których nie mogą zrezygnować, żeby mogli trafić na tą trydencką. I może być takie powolne powracanie do mszy trydenckiej, dobrowolne, prawda? Bo, bo zastosowanie metody przymusowej no, się raczej nigdy nie, nie sprawdza.
Byłby to na pewno pierwszy ważny krok, takie właśnie stopniowe przywracanie tego, co teraz się nazywa nadzwyczajnym rytem, a przez kilkanaście wieków było jedynym obowiązującym w Kościele. Do tego i, i wydaje się, że tego się może obawiać Franciszek, chcąc, no, wiedząc, że jego pontyfikat najpewniej dobiega powoli końca z racji wieku i, i wygląda na to, że chce się zabezpieczyć przed takim z jego punktu widzenia chyba można powiedzieć zagrożeniem dla, nie wiem, jedności Kościoła, czy jakkolwiek on to postrzega. A ważne byłoby właśnie takie stopniowe przywracanie mszy trydenckiej jako czegoś normalnego, oswajanie, znaczy os, można powiedzieć oswajanie wiernych z tradycją na nowo, której teraz nie znają. A ważne byłoby również to, aby no, przyszły, powiedzmy, prawowierny papież podkreślił, no, msze, wierni się zapewne często boją mszy trydenckiej ze względu na nieznajomość łaciny, tak? A to jest bardzo ważny element. Nawet Jan dwudziesty trzeci podczas swojego pontyfikatu wydał dokument Veteri Sapientiae, w którym wyraźnie zalecał, to jeszcze było przed reformą liturgiczną Pawła szóstego, w którym wyraźnie zalecał, aby nadal nauczano łaciny w szkołach i na uniwersytetach i stosowano ją w liturgii. Wyraźnie to jest podkreślone w dokumencie Kościoła. Więc istotne byłoby zarówno powrót do nauczania łaciny powszechny dla, dla wszystkich na, na różnych etapach edukacji, a także to, aby sam przyszły, ten kto będzie papieżem, aby sam zaczął używać łaciny, aby w kurii rzymskiej komunikował się po łacinie. I nieważne, czy, czy pracownicy kurii poradziliby sobie z tym, to byłby też, taka jest moja refleksja, taki element, który by właśnie zabezpieczył kurię rzymską i Kościół przed, przed takimi ludźmi, którzy no, po prostu tam są dla karier czy, czy dla wygody z, z świetnego życia na wysokich szczeblach, bo byłby to jakiś wymóg zobowiązujący do czegoś. Więc łacina będzie bardzo ważna moim zdaniem w tym.
Znaczy, to, to otworzył pan temat wielki, który możemy kontynuować w następnym programie. Ja bym jeszcze otworzył, ale już bardzo króciutko, bo powinniśmy skończyć, drugi temat, prawda, że ja zawsze mówię, bo jak się jest dyskusja o mszy świętej trydenckiej, to spotykam masę ludzi właśnie, którzy uczęszczają na mszę świętą trydencką, czy zarządzają tymi środowiskami, że no msza trydencka rozwiązuje wszystkie problemy. To ewidentnie nieprawda, bo na Soborze Watykańskim drugim ci, którzy te dokumenty uchwalali, wszyscy odprawiali wyłącznie mszę świętą trydencką, więc coś pękło w Kościele, ale wcale nie w liturgii, prawda? Czyli przywrócenie, yy, przywróciłoby się trydencką, zwołało Sobór Watykański trzeci i ten Sobór Watykański trzeci poszedłby dalej niż Sobór Watykański drugi. Więc tutaj jest pytanie, czego nam jako katolikom potrzeba, żebyśmy wrócili do normalnego, prawdziwego, tradycyjnego Kościoła, ale to jest jeszcze oddzielny, inny temat na inny program. Mam nadzieję, że go wkrótce zrobimy. No w tym momencie dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję.